To nie ja byłam Ewą. Jej rozwoju obserwuję i trzymam za nią kciuki. Nawet chciałam. <laughs> Powiedziałam, jestem w takim wieku, kiedy powinnam to wpróbować. Nie. A tak się cieszyłam, że jak będę w ciąży, to będę wpierniczać kołacza z musztardą.
Ewa, witam Cię serdecznie w formacie Party Kocha, Party Szlocha. Bardzo się cieszę, że przyjęłaś moje zaproszenie.
Hello!
No i pytanie, czy jesteś gotowa na ten quiz?
Dziękuję. Jestem bardzo gotowa, cokolwiek ma mnie zaskoczyć, to jest zawsze dla mnie miłe zaskoczenie.
<laughs> Także teraz następuje oficjalne przekazanie tabliczek.
Dobra. Dobra.
Kocha, szlocha. Zasady są dość proste. Wiemy, o co chodzi?
Tak. Lubię, w sensie tak logicznie trochę <laughs> zrozumiałam. Nie wiem, mam nadzieję. E, ja uwielbiam gry takie, więc e, zaczynamy.
Zaczynamy. Czeskie knedliczki. Naprawdę?
Tak, tak.
A zaskoczyłaś mnie.
Naprawdę?
Mhm.
E, dużo ludzi się spodziewa, że może po tym jak wyglądam, że uwielbiam pierogi, e, knedliczki.
Bo to taka narodowa w ogóle jakby czeska potrawa.
No. A lubicie pierogi wszyscy?
Ja kocham.
Polacy? Naprawdę?
Ja kocham.
Okej, okej, no to sorry, to, to, to ja się znowu myliłam. <laughs>
<laughs> A twoja ulubiona potrawa?
O Boże. Mm.
Zagięłam cię.
Tak, bo ja uwielbiam dobrze jeść i to może być Azja, to może być, to mogą być Włochy, jakby uwielbiam dobrze zjeść, ale też okej, też okej.
<laughs> Mhm. Schabowy? Mhm.
Na pewno schabowy z mizerią, z ziemniaczkami, puree, to jest dla mnie lepsza opcja niż pierogi i knedliczki.
Mhm. Klasyka. Mhm. Aż zrobiłaś mi smaka. Film Dody, Dziewczyny z Dubaju.
Nie widziałam tego jeszcze.
Temat numer jeden w Polsce.
Ja wiem! Muszę to zobaczyć.
<laughs>
Byłam ostatnio, nagrywałam teledysk do utworu na skróty, yy, do czwartego numeru z płyty, singla i powiedziałam do, do menadżerki, bo byłam dwa dni byłam tylko i mówię, musimy wieczorem, muszę pójść, muszę to zobaczyć.
Mhm.
Nie widziałam tego jeszcze, ale słyszałam, że będzie na Netflixie.
Tak.
Więc to ja czekam, to będzie mój czas pewnie.
Mhm. Czyli obejrzysz.
Takiej... O, o, na pewno obejrzę.
Mhm.
Mnie to interesuje na maksa i jakby trzymam y, kciuki za to, że Doda robi coś w ogóle w innej branży, się rozwija.
Mhm. Mhm.
Super.
Wy znacie się w ogóle z Dodą?
Tak, ale bardzo długo się nie widziało, bardzo długo się nie widziałyśmy. Na początku gdzieś tam, bo ona wie, że ja słuchałam Virgin i jakby byłam fanką.
Mhm. Mhm.
Gdzieś tam się widziałyśmy, ale to Jezus, dziesięć lat temu. Więc tak naprawdę jakby nie znamy się, żebyśmy były kumpelami.
Mhm.
Absolutnie tak nie, ale y, ja tam ją obserwuję w jej rozwoju.
Mhm. <laughs>
Jej rozwoju obserwuję i trzymam za nią kciuki.
One night stand. Nie wiem, czy ty jako partnerka <laughs> nigdy.
Nigdy mi się nie wydarzyło. No.
Mhm.
Nawet chciałam.
Zdecydowanie.
<laughs> Powiedziała, jestem w takim wieku, kiedy powinnam to wprowadzić. Nie, nie udało się nigdy. W sensie nie, <laughs> nie żeby nikt nie, nie, nie chciał czy coś, ale ja po prostu jestem taką dziewczyną i nie udało mi się zmienić mojej naturalności, więc nie, nigdy, nigdy not my style.
Mhm. Mhm. I nie żałujesz.
Nie. Na pewno, na pewno cieszy mnie to, że mam jakby mm, bezpieczeństwo, zaufanie jednego swojego faceta, z którym się zajebiście i nie mam takiego, do...
To są wartości.
no w sensie uważam, że to jest wartościowe na pewno.
Mhm. Ogórki kiszone.
O, i to jest super pytanie. Ja tego...
Nie bardzo.
Mm, mm.
A wiesz, co się mówi? Bo u nas w Polsce panuje taki przesąd, że jak kobieta jest w ciąży, to ma ochotę na te ogórki kiszone.
Tak?
Nie masz takich zachcianek?
Nie. Ja w ogóle nie mam zachcianek takich, a tak się cieszyłam, że jak będę w ciąży, to będę wpierniczać kołacza z musztardą, wiesz, czy coś w ogóle jakiegoś takiego brutalnego. Niestety tak nie mam, ale prawda, że mój mąż uwielbia i zawsze mu z Polski przywożę te kiszone, polskie kiszone ogórki, bo on uwielbia.
Mhm. Ale ty jednak na szlocha.
Ja po prostu, no, dla mnie to jest jakoś za wyraźne, ale jestem ogólnie taką osobą, która na przykład nie lubi oliwek, nie lubi, nie lubi, um, Jezu, jak to się nazywa, artichokes.
Mhm.
Karczochy, no, takie, takie te wyraźne, mm, jakoś do tego nie dorosłam.
Karczochy!
I...
Wiem, to są takie faktycznie bardzo wyraziste smaki.
Tak, tak, no i, to, i ja to tylko jeszcze nie, zros- nie, nie, nie dorosłam.
Mhm. Wiem, że nie lubisz tematów o ciąży, więc zadam tylko jedno pytanko. Jak ty się w ogóle czujesz?
Zajebiście.
I super. I to nam wystarczy.
<laughs> Zarobiście. <laughs> Dziękuję.
<laughs>
Na szczęście, na szczęście, na szczęście zarobiście.
Mhm.
No. Cały czas.
Promieniejesz. Kwitniesz, uśmiechasz się od ucha do ucha.
Jak się ogromnie cieszę, że mogę i istnieć jakoś przez te dziewięć miesięcy, że mogę działać, bo czasami nie wiesz, jak to się znosi, wiesz, no nigdy nie wiesz, każdy ma inne przejścia, a też każda ciąża jest inna, nawet u tej samej kobiety, więc tak nie wiedziałam też, jak będzie i się ogromnie cieszę, że mam taki jakiś, nie wiem, ktoś tam o mnie myśli, że jest dobrze, tak, że jest dobrze.
To prawda. Dobry czas. Mhm. Taniec z gwiazdami.
Oglądać czy być?
Być. Pamiętam, jak ostatnio się widziałyśmy na Tańcu z Gwiazdami, to był jeden z y, ostatnich odcinków, chyba nawet może półfinał.
Aha. Tak, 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 przed, przed, przed finałem niemalże. Aha.
Ale byłaś jako gwiazda, jako wokalistka, a pytanie, czy kiedyś zobaczymy Cię jako tancerkę?
Uuu. Propositions były, Czechy, Polska, ale się nie zrealizowały.
Mhm. Mhm.
<laughs> Więc um, no na razie, na razie zawsze postawiłam na czarny.
Mhm.
Yy, nigdy nie mów nigdy, ale propozycje były tak wielokrotnie.
Mhm. Czy kiedyś to się zmieni?
<laughs> Jak mówię, nigdy nie mów nigdy, ale teraz na pewno nie. Yy, na razie jestem cały czas na, na tak. Na, na, w sensie na, <laughs> na nie, bo no tak, tak mam.
Mhm. <laughs> Na nie. Utwór To nie ja byłam Ewą.
To nie ja byłam Ewą, to nie ja skradłam drzewo. Nie dodawaj mi win, to nie ja, to nie ja. Nie ja, Jestem Ewą. Uwielbiam!
Pięknie, aż muszę tutaj zabić brawo, ale wiesz co, czytasz mi w myślach, bo chciałam Cię o to poprosić, zrobiłaś to sama i o milion razy lepiej niż mogłam to sobie wyobrazić.
Tak? <laughs> Ja tak sobie zanuciłam tylko, ale uwielbiam ten numer, oczywiście.
<laughs>
E, tak, to ja kiedyś, to jeden z pierwszych numerów, które śpiewałam na karaoke w pokoju na jakimś tam początkującym YouTubie.
Mhm. Mhm.
<laughs>
Operacje plastyczne.
O, o ile płyną z powodu tego, że nie jesteś zadowolona sama z sobą i chcesz się dowartościować, to nie.
Mhm. Mhm.
Yy, w sensie ja bym tak nie zrobiła. Szukałabym innego rozwiązania. O ile płyną z tego, że e, jesteś po masektomii, musisz i masz zrobione jakby wszystko od nowa, bo jest za tym coś innego, to totalnie to rozumiem.
Mhm.
I jakby, więc to jest tak, są takie dwa podejścia.
Sesja nago w magazynie dla panów. Czyli nie mają co liczyć panowie.
Uuu, tutaj jest decyzyjność. Nie, wiecie co?
<laughs>
Mam męża po to, żeby on mógł na mnie liczyć i na moje body, które jest for him.
Mhm.
A inaczej już nie wiem, co bym mu oferowała innego niż <laughs> wszystkim. Jak cały czas gadam z wszystkimi, śpiewam dla wszystkich, jestem.
Mhm.
Więc e, jakby moje ciałko jest dla niego, no.
Były propozycje.
Tak, tak. Pierwsze pojawiło się, kiedy miałam osiemnaście lat zaraz. Po urodzinach. Ho, może zadzwonimy do niej.
I, i jaka była wtedy twoja pierwsza reakcja?
<laughs> Śmiałam się oczywiście do maksa. Czy to było miłe, że ktoś tak um, pomyślał, że jak odbije mi osiemnastka, to od razu...
Mhm. No osiemnaście, osiemnaście lat to już można, wiesz.
Tak, że już można, że od razu po prostu ten... E, no nie, ale było takie, były takie propozycje, że na pewno idź, pójdźmy, chodźmy na spotkanie, bo pieniądze wszystko zmieniają. E, co było ciekawe e, dla mnie informacja.
Mhm. Nie zmieniły.
Więc, więc no nie poszłam na to spotkanie nawet, <laughs> więc jakby, bo, bo wiedziałam, że nie.
Mhm. Ma fashion.
O, lubię. Lubię, obserwuję na Instagramie. Yy, I byłam z nią, spotkałam się z nią, byłyśmy razem na jakimś tam wyjeździe za granicę, yy, gdzie grałam yy, koncert.
Mhm.
Ona tam była, yy, więc parę razy też pogadałyśmy tak fajnie, więc trzymam kciuki za nią.
Mhm. Takiej odpowiedzi się spodziewałam, bo pamiętam Cię nawet w garniturze Epram.
A, faktycznie, faktycznie miałam też... To ona, fajnie, że on robi coś tak właśnie na siebie, że ma swoją markę, więc ja... W sensie nie znamy się jakoś na maksa, ale...
I że pojawiały się zagraniczne też gwiazdy, bo w Stanach Kourtney Kardashian, więc naprawdę sukces i uważam, że trzeba się tym chwalić.
Tak, tak, tak. No trzeba na pewno, w sensie trzeba się wspierać, jakby nie, ja nie mam powodu jej nie lubić absolutnie, więc jakby mocno za nią trzymam kciuki i widzę, że yy, robi coś, robi coś fajnego, ma swoją markę, więc trzymam kciuki za dziewczynę ogólnie.
Mhm. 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 Utwór Cicho.
Uwielbiam, zawsze. Wracam do niego chętnie, lubię go śpiewać, aczkolwiek dzisiaj oczywiście robię inną muzykę już, to Yy, zawsze lubię do niego wracać.
Mhm.
To jest mój początek, to jest otwieranie pamiętniczka na pierwszej stronie.
Mhm. Masz sentyment?
<laughs> Tak, ojejku. Naprawdę, ale naprawdę jestem dumna z tego numeru. To nie jest tak, że miałam, Jezu, miałam piętnaście lat, śpiewałam o głupotach.
Mhm.
Trochę się tego wstydzę, absolutnie. Nie, jestem z niego dumna bardzo.
Mhm. Ostatnie pytanie.
Już?
Ostatni temacik, tak. Faceci z długimi włosami.
O Jezu, o Jezu.
<laughs> Ja tutaj się nie spodziewałam innej odpowiedzi, no bo wiemy, jak wygląda twój mąż. <laughs>
Tak, ale y, to by nic nie zmieniło, bo mój mąż bardzo długo y, tak naprawdę myśli o tym, żeby zmienił imidż, który ma od czternastu lat.
Ale namawiasz go do tego?
Nie, ja go nie namawiam, bo ja właśnie lubię te długie włosy.
Nie. Mhm.
<laughs> Ale jakby nic by to nie zmieniło, jakby zmienił swoją fryzurę, bo to pewnie nadejdzie taki czas, że nie będzie miał takie włosy w nieskończoność.
Mhm.
Ale ogólnie lubię na przykład u innych facetów, jak widzę, jak mają krótkie albo dłuższe włosy, nie wiem, czy to Brad Pitt, czy Johnny Depp, czy inni <clears throat> cudowni, piękni faceci, to zawsze, zawsze mi się podobają więcej w tych długich włosach.
Mhm.
Jest, jest taki ten facet, taki ten przemęski, przemęski z testosteron chodzący.
Jasne.
Malmoa, jak on się nazywa?
Jason Momoa!
Jason.
Wiemy wszyscy, oglądaliśmy Grę o Tron.
Tak.
O Jezu, to mój crush też.
I o, no, i on jest taki, jak on tak mówi, po prostu i ma te długie włosy.
Rozumiem Cię. <laughs>
A widziałam go teraz w nowym filmie, nie wiem jak się nazywa po angielsku, albo po czesku jest mm, Duna, jest taki słynny film prze...
Duna, okej, Duna.
No, znacie to, tak?
Mhm, mhm.
I on tam jest, i on tam jest w ogóle bez wąsów. I tak jakoś dziwnie tam wygląda, bez tych wąsów.
Czyli jednak wąsy, broda, długie włosy.
Wąs, tak, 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 tak.
I tym pozytywnym e, akcentem e, Jasonem Momoą <laughs> kończymy dzisiejsze Party Kocha, Party Szlocha.
Jasonem?
Bardzo dziękuję Ci, e, że przyszłaś tutaj e, do nas i że mogłyśmy się zobaczyć.
Dziękuję również.
Było super. Mam nadzieję, że do kolejnego.
Do kolejnego, do usłyszenia. Pa.